Śmieci zmieszane, czyli takie, których tak naprawdę powinno być jak najmniej, bo to właśnie ta część naszych odpadów zostaje u nas w mieście. Śmieci zmieszane składowane są na wysypisku w Bogatyni i nie da się już ich przetworzyć. Zatem apel, to co można, segregujmy. To, czego nie da się posegregować, wrzucajmy do pojemnika czarnego na śmieci zmieszane. Zatem tutaj powinny trafić między innymi mięso, ryby, resztki zwierzęce, nabiał, ser, jaja, olej do smażenia, torebki po herbacie, paragony, ubrania, tekstylia, obuwie, zużyte maseczki i rękawiczki, pieluchy jednorazowe i inne materiały higieniczne, ręczniki papierowe, zatłuszczony papier, szczoteczki do zębów, maszynki do golenia, gąbki czy szmatki, zbite naczynia, szklanki, kieliszki, żwirek, trociny z kuwet dla zwierząt i odchody zwierzęce, popiół, ale zimny, kurz z odkurzacza, produkty futrzane, skórzane, porcelana oraz między innymi zapalniczki. Zdecydowanie do tego pojemnika nie należy wrzucać przeterminowanych leków i chemikaliów, odpadów medycznych, zużytego sprzętu elektronicznego i AGD, zużytych baterii i akumulatorów, mebli i innych odpadów wielkogabarytowych, odpadów budowlanych i rozbiórkowych czy zużytych opon.